Siemanko, słuchajcie, dzisiaj będziemy y, testować i kosztować ogólnie pizzę z restauracji Pizzani, a że Pizzani zamówimy, pokażemy, skosztujemy, opowiemy. Zobaczymy, co to będzie. Pizzani. Zobaczcie, jesteśmy przy restauracji Pizzani. Pierwszy raz będziemy kosztować tej pizzy, a że tej pizzy Pizzani. Zobaczymy, co to jest. Ogólnie lokal jest otwarty od godziny siedemnastej, tutaj akurat na Warle od siedemnastej. Ile? cztery godziny? pięć godzin? Także jest Pizzani, a że Pizzani. piętnaście minut. Tutaj robimy order pizzy, a że order pizzy. Patrzcie, ile puszek.
No i masz coś do wyboru, nie?
No to wybieramy coś. Co wybieramy?
Tu masz napisane, z czym co jest, nie?
Tu mamy wszystko napisane. Tak to wygląda. Mm. Masz coś na, na słodko?
Na słodko?
No nie, no nie wiem, no. <laughs>
To dawaj jakąś pepperoni i chuj.
Pepperoni? Z czym to jest pepperoni?
No albo tu masz, a nie, to jest jakieś polo pikante, to nie, to będzie ostre.
To nie. Jakiś kurczak, ja bym chciał kurczak, ty mordo. Tuńczyk nie, tuńczyk nie, kurczak, gdzie jest kurczak? Nie ma kurczaka. Dobra, chyba bierzemy tą, a że bierzemy tą. Zobaczymy, jak to działa. Także jak to działa. Dobra, płacimy kartą chyba, że płacimy kartą, okej. Dobra, zapłaciliśmy, a że zapłaciliśmy czternaście pięćdziesiąt, sprawdzimy tą pizzę, jaką dostaliśmy. Powinniśmy czekać ile? Numerek dostaliśmy jedenaście, a że jedenaście. czternaście pięćdziesiąt, czternaście pięćdziesiąt. A jak wyszliśmy z restauracji, patrzcie na ten rower, ty. Zwała, co? Tu jest lodziarnia, a tu jest pizza Pizzani. Only take away. Dobra, zamówiliśmy pizzę, jest godzina siedemnasta pięć, jak możecie zauważyć, idziemy teraz do sklepu i zaraz wracamy, no nie? Po pizzę. Pokażę wam, jak wyszła i czy jest dobra i czy niedobra. Ogólnie myślę, że ta pizza to kurde będzie znakomita, skoro tyle kosztowała i na rysunku wygląda najlepiej. Zaraz będzie gotowa pizza nasza, nasza pizza będzie gotowa. Wow, wow, wow. Thank you. Enjoy. Ja, danke wel. Mamy ją, a że mamy ją. Dostaliśmy, skosztuję w domu.
No i patrzcie, no i mamy tutaj pizzę Pizzani. Włoska niby pizza bar. Jak możecie zauważyć. czternaście pięćdziesiąt kosztowało. A co nas kosztowało czternaście pięćdziesiąt? <laughs> Trawa z pomidorem. <laughs> Trawa z pomidorem, no. Nie no. Chyba będzie dobra, no. Cieniutkie ciasto jest chyba. Bardzo cieniutkie. Aż bardzo cienkie. No. Będzie gitara chyba. Zobaczcie, jakie jest cienkie ciasto. Jest normalnie chrupkie, aż chrupkie. No mi pasuje, że mi pasuje. Świeże produkty. Bardzo cienkie ciasto. Zobaczcie, jakie cia-, ciasto cienkie. Bardzo smaczne jest, że bardzo smaczne, no. Jest na razie zajebista.
Na mozzarelli, nie?
No. Zajebiste jest.
Dziada, nie?
Gdzie to?
Chama.
Zobaczcie, jeszcze tak cienkiej pizzy nigdy nie jadłem, no. Jest kurde bardzo dobra. Jest cieniutka, na takim cieniutkim cieście, że kurwa Domino's to się chowa. No. I są szczere, świeże prze-, ten, y, produkty, że produkty. No i pizza cieniutka. Zajebista. Jak możecie zauważyć, pizza nam zajebiście smakuje, że zajebiście smakuje. Jest mega cienkie ciasto, jestem zachwycony tym ciastem, może zachwycony. I co? Jest droga, bo kosztuje czternaście pięćdziesiąt. Ale damy radę, że damy radę, no nie? <laughs> Pozdro, nie zapomnij subskrybować kanału passtheblunttv.